Kiedy świat wokół mnie drży, Ty jesteś skałą, na której stoję. Bóg moją siłą w każdej burzy. Twoją mocą oddycham każdego dnia. Moi drodzy, witam Was w ten wieczór pełen ciszy i zadumy. Zgromadziliśmy się, aby powierzyć nasze troski i radości Bogu, który jest naszą siłą i mocą. Niech ten czas stanie się chwilą pokoju, odnowy i zaufania w Jego nieograniczoną miłość. Bóg moją siłą, Bóg moją mocą, Jemu ufam, Jemu wierzę. Bóg moją siłą, Bóg moją mocą, Jemu ufam, Jemu wierzę. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. Ta modlitwa przypomina nam, że nasza siła nie pochodzi z samych nas. To Bóg podnosi nas, gdy jesteśmy zmęczeni i daje moc, gdy brak nam odwagi. Osoba, która modli się tymi słowami, odkrywa w sercu pokój, nadzieję i nową energię do życia. Moi drodzy, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, źródło naszej mocy, przychodzimy do Ciebie, aby znaleźć siłę, gdy upadamy. Daj nam serca pełne odwagi i wiary, byśmy potrafili nieść światło w mrokach codzienności. Niech Twoja miłość stanie się fundamentem, a Twoje słowo drogowskazem. Bądź naszą siłą na wieczór i na każdy dzień. Amen. Cisza wieczoru otula serce. Człowiek jest kruchy, lecz w Bogu odnajduje moc. Nie własne ramiona, lecz ręce Stwórcy go podtrzymują. Siła płynie z niewidzialnego źródła. Kto ufa, ten nie upada. Siła człowieka rodzi się w Bogu, który nigdy nie opuszcza. Siła człowieka rodzi się w Bogu.
Siła człowieka rodzi się w Bogu, który nigdy nie opuszcza. Siła człowieka rodzi się w Bogu. Moi drodzy, niech Pan umocni wasze serca pokojem. Niech da wam siłę większą niż lęk i nadzieję mocniejszą niż trudności. Niech błogosławi was na tę noc Ojciec, Syn i Duch Święty. Dziękuję wam za wspólną modlitwę. W ciszy wieczoru powierzajmy się Bogu, który daje nam moc, by żyć w pokoju i miłości. Boże, Twoja obecność daje siłę, Twoje światło prowadzi. W Tobie jest pokój, w Tobie jest pokój. Twoja obecność daje siłę. W Bogu mam moc i wewnętrzną siłę, która mnie prowadzi. Mój drogi bracie, moja droga siostro, jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, zachęcam Cię do subskrypcji kanału i polubienia tego nagrania. Dzięki temu razem będziemy tworzyć przestrzeń modlitwy i pokoju. W ciszy serca odnajduję Boga, a w Nim swoją siłę. Boże, w Twoich dłoniach odpoczywam. Twoje słowo jest światłem. Twoja miłość daje pokój. Twoja miłość daje pokój. Ufam Tobie, gdy droga jest niepewna. Wierzę, że prowadzisz mnie przez ciemność. Jesteś światłem, które nigdy nie gaśnie. W Twoich ramionach znajduję spokój. Ufam Twojemu planowi dla mojego życia. Wierzę w Twoją miłość, która mnie otacza. Jesteś początkiem i końcem mojej drogi. Bóg moją siłą na zawsze. Bóg moją siłą na zawsze. Bóg moją siłą na zawsze.
Boże, moja siła nie pochodzi ode mnie. To Ty podnosisz mnie, gdy upadam. W Tobie znajduję wszystko, czego potrzebuję. Do usłyszenia, moi drodzy. Zostańcie z Panem Bogiem.